Co tam się dzieje? Afera między Zbigniewem Bońkiem a Kubą Błaszczykowskim. Prawdziwa drama w polskiej piłce nożnej, ale o tym w dalszej części tego filmu. O co poszło tak naprawdę, tego wszystkiego dowiecie się w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Kuba Błaszczykowski odpowiedział e, wszelkim jego krytykom, a także tutaj prezesowi P Z P N u Zbigniewowi Bońkowi na temat tych argumentów dotyczących powołań do kadry, do reprezentacji Polski. Ostatnio Kuba Błaszczykowski udzielił wywiadu oko w oko tutaj Jackowi Kurskiemu. Wiadomo, że Kuba Błaszczykowski no, nie udziela zbytnio dużo wywiadów, więc tym bardziej był to ciekawy wywiad, w którym odniósł się właśnie do tego, że Zbigniew Boniek no, mówił o tym, że nie, nie należy powoływać, powoływać piłkarzy, którzy nie występują regularnie w swoim klubie. W domyśle chodziło tak naprawdę o Kubę Błaszczykowskiego, o, o Błaszczykowskiego, tak, o którym właśnie sam mówi prezes P Z P N u. Ja zaraz zacytuję tej wypowiedzi Kuby Błaszczykowskiego i Zbigniewa Bońka. No, bardzo ciekawa tak naprawdę drama, afera w polskiej piłce. Zacznijmy tutaj od tego, co mówił, co mówił Zbigniew Boniek jesienią dwa tysiące osiemnastego roku. Powiedziałem Jurkowi na pewne rzeczy, które mogłeś robić jesienią, wiosną my jako właściciele drużyny ci nie pozwolimy. Oczywiście na pewną wolność selekcji. Nie może być jednak tak, że powołujemy do kadry tych, którzy w ogóle nie grają w piłkę. To profanacja reprezentacji. Tak właśnie mówił tutaj Zbigniew Boniek. Zresztą cytowałem tę wypowiedź na swoim kanale, możecie sobie zobaczyć taki filmik. No i teraz tak, co mówił Zbigniew Boniek na temat Kuby Błaszczykowskiego? Cytuję. I żeby nikt nie myślał, że mam cokolwiek przeciwko Błaszczykowskiemu. Lubię go i szanuję, więc muszę chronić i jego, i drużynę. Jeśli Kuba nie będzie grał, nie ma prawa przyjeżdżać na reprezentację. Zasady muszą być. Tak powiedział prezes P Z P N u, a więc jeśli Kuba nie będzie grał, nie ma prawa przyjeżdżać na reprezentację. No tak naprawdę ostre, bardzo mocne słowa, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka. No i teraz właśnie do tego odniósł się Kuba Błaszczykowski, tak, udzielił wywiadu właśnie tutaj Jackowi Kurskiemu, e, Kurowskiemu, przepraszam, tak, Jackowi Kurowskiemu, e, który idzie oko w oko, gdzie powiedział w ten sposób, cytuję. Nie wiem, czy to jest dobry sposób komunikacji, to raz. Dwa, podobna opinia z tego, co wiem, była przed Euro dwa tysiące szesnaście. Dlatego podchodzę do tego spokojnie, bo wiem, że życie zawsze pokazuje, jak jest i boisko wszystko weryfikuje. Każdy ma prawo do swojej opinii. Nie to, że nie zabolało, ale podchodzę do tego spokojnie, bo już parę razy słyszałem tego typu rzeczy. Tu jest koniec cytatu, czyli Kuba Błaszczykowski mówi w ten sposób, nie to, że nie zabolało, czyli ukuło go tak naprawdę wewnętrznie, tak, że tutaj prezes P Z P N u takie coś powiedział. I kolejna wypowiedź tutaj z Kuby Błaszczykowskiego.
To jest taka, cytuję. Drużyna to nie jest tylko jedenastu zawodników na boisku, drużyna to całość. By była jedność w zespole, potrzeba ludzi, którzy potrafią schować pewne rzeczy do kieszeni. Nie miałbym najmniejszego problemu, by tak zrobić dla dobra drużyny. Jeśli trener uznaje, że jest to od ciebie lepszy zawodnik i siadasz na ławce, albo nawet na trybunach, to nie widzę w tym nic złego. Tak tutaj powiedział właśnie Kuba Błaszczykowski, tak? E, czyli jakby Kuba wskazuje na ten fakt, że jakby właśnie reprezentacja to nie tylko piłkarze, którzy wychodzą na, na, na płytę boiska, ale też pewien duch reprezentacji, tak? Pewne, pewne osoby, które tworzą tą szatnię. No i trudno się nie zgodzić, tak? No, zobaczmy sobie w historii do dzisiaj takie są osoby, tak? Przecież w, w Legii to jest tak, Lucjan Brych, czy legenda, który bardzo często jest w szatni, no oczywiście no nie jest powoływany jako piłkarz, tak, ale jest blisko gdzieś piłkarzy właśnie Legii Warszawa, żeby dał takie natchnienie. W Lechu Poznań swego czasu był Piotr Reiss, tak? Pamiętam taką tę, tę sytuację, że trener Rumak był trenerem Lecha Poznań i Piotr Reiss zapytał się, czy może wrócić tak naprawdę do Lecha, bo występował wtedy w Warcie Poznań. Natomiast powiedział wtedy trener Rumak, tak, że jeżeli ode mnie to zależy, to bardzo chętnie, tylko musisz się spytać jakby władz kolejorza, tak? I rzeczywiście spytał się i wrócił. No wiadomo, że na Piotra Reissa się nie stawiało, tak, no bo już gdzieś tam był, miał trzydzieści parę lat, ale chodziło o pewną legendę, tak, żeby była pewna postać w szatni, taki przykład dla tych młodych piłkarzy. Oczywiście, no tutaj się tutaj pojawia się zaraz grono jakby krytyków, którzy mówią, no tak, no, na, na, na tej zasadzie to możemy po prostu wszystkich byłych reprezentantów dać do szatni. Oczywiście, no to, to jest pewna wąska grupa, tak, to są pewne postacie, które są zasłużone, które wywarły ogromny wpływ na tą reprezentację. Natomiast rzeczywiście tutaj się praktycznie odciął Kuba Błaszczykowski odpowiedzią na tą wypowiedź prezesa P Z P N-u dotyczącą dotyczącą właśnie dotyczącą tego, żeby nie powoływać go do reprezentacji Polski. I teraz kolejna wypowiedź z Kuby Błaszczykowskiego właśnie z tego programu. Czy Kuba planuje jakąkolwiek emeryturę piłkarską, czy chce odejść? No i teraz tak, Kuba mówi w ten sposób, cytuję: jak wyjdę na trening albo na mecz i nie poczuję tych emocji, kiedy wychodzę, kiedy wpadnę w taką rutynę, że piłka nożna przestanie mi sprawiać frajdę, albo po prostu zdrowie na to nie pozwoli. Jestem bliżej niż dalej. Sport wyczynowy na tym poziomie pozostawia ślad w organizmie. Na pewno to nie będzie łatwe, ale na razie koncentruję się na tym, żeby wyciągać z tego wszystkiego jak najwięcej. Im bliżej ci do końca, tym więcej chcesz. Tak tutaj właśnie powiedział Kuba Błaszczykowski. I tutaj warto wspomnieć o tym, że o, o powrocie Kuby do Wisły Kraków, ponieważ Kuba mówi, że miał także propozycje z innych klubów w Bundeslidze, czyli no tutaj z jednej strony mamy Zbigniewa Bońka, który mówi wprost, nie należy powoływać Kubę Błaszczykowskiego w takim, w takiej formie, który nie występuje. Z drugiej strony, z drugiej strony Kuba, jak będąc w Wolfsburgu, jak odchodził z tego klubu, to miał propozycje z innych klubów, tak? No to dosyć ciekawa, czyli Zbigniew Boniek nie widział jego, żeby Kuba Błaszczykowski był w reprezentacji, a inne kluby z Bundesligi widziały, żeby był w, był w, w klubach, tak? Bundesligi. No a przecież wiemy, jakie są wyśrubowane normy w Bundeslidze, tak? Te legendy, że ten, ten piłkarze z Polski mdleli na treningach, nie dawali sobie rady, te katorżnicze treningi, chociażby tutaj Feliksa Magatha, Krzynówka i tak dalej. No właśnie, teraz tutaj mówi Kuba Błaszczykowski, mówi w ten sposób, cytuję: miałem oferty z innych klubów, w tym z Bundesligi, z Bundesligi, ale w pewnym momencie, kiedy już wiedziałem, co się dzieje w Wiśle, nie podejmowałem rozmów. Nie uważam, że jestem już tak słabym piłkarzem, że nie poradziłbym sobie w klubie Bundesligi. Znam swoją wartość i wiem, że jeśli zdrowotne, zdrowotnie wszystko będzie dobrze, to mogę jeszcze coś fajnego pokazać. Tak tutaj powiedział właśnie Kuba Błaszczykowski. No, szokujące słowa, no, może tutaj do, dojść do prawdziwej afery, dramy między Kubą Błaszczykowskim a prezesem P Z P N-u. No oczywiście Kuba Błaszczykowski wcześniej nie wypowiadał się, nie zabierał głosu w całej tej sprawie. No tutaj jak głosi tak ten hasło Wisły Kraków, czyny nie słowa, woli po prostu robić niż mówić. No ale rzeczywiście tutaj nie jest, człowiek nie, nie jest tak naprawdę ciężko zauważyć konfliktu, który jest między Kubą Błaszczykowskim a prezesem P Z P N-u, tak? Bo pewnie tutaj wielu piłkarzy nie podoba się to, że prezes P Z P N-u może mówić, kto ma być powoływany, a kto nie, tak? Chociaż no tutaj wiadomo, że prezes P Z P N czy prezes P Z P N-u to jest jakby właściciel reprezentacji, tak? Mamy prywatnego inwestora, który jest właścicielem klubu piłkarskiego, tutaj właścicielem jest P Z P N. Natomiast, no tak Kuba mówi, tak, że, to jedenaście, że drużyna to nie tylko jedenastu piłkarzy, który, którzy wybiegają na boisko. No są takie legendy dla poszczególnych klubów, tak na przykład Totti, tak, dla A S Romy, czy inni piłkarze, którzy są legendami tych drużyn, tych klubów i rzeczywiście bardzo dużo dają dla tej reprezentacji, tak ich charakter dużo mogą przekazać młodym piłkarzom. Ja myślę, że to też jest jakby bardzo ważne dla reprezentacji Polski. No nie, nie, nie oszukujmy się tam, jak, w jaki sposób P Z P nie zbiednieje przez to, że na przykład tam Kuba Błaszczykowski przyjdzie na jedne czy dwa, dwie, dwa po prostu mecze reprezentacji. Ktoś powie, no ale zabierze miejsce innym młodym, tak, ale niech ci inni młodzi najpierw przyjdą, po prostu udowodnią swoją jakość piłkarską, że, że rzeczywiście się nadają do tej reprezentacji, bo według mnie tutaj powoływanie piłkarza młodego, który się nie, nie spisze, tak, który po prostu nawet się zbłaźni w tej reprezentacji, to już lepiej na przykład zostawić to jedno stanowisko, jedno, jedną po prostu miejsce dla Kuby Błaszczykowskiego. Zresztą Tutaj Kuba Błaszczykowski mówił, że on sam dobrowolnie nigdy nie zrezygnuje z reprezentacji i ja to naprawdę podziwiam, bo jest to właśnie postawa godna podziwu, tak? Nie można nigdy zrezygnować z reprezentacji, to tak samo jak żołnierz, który idzie na wojnę, nie może nigdy się poddać, nie może nigdy po prostu zrezygnować, nie, nawet jakby mu po prostu noga urwało, to dalej po prostu musi walczyć. E, tak samo tutaj piłkarz reprezentuje Polskę, reprezentuje Polskę. Oczywiście są przypadki, gdzie piłkarze rezygnują tak świadomie, natomiast no, jeżeli mamy osądzać tutaj, tak, czy oceniać piłkarzy według legendy, e, tak, zasłużenia, no, no to Kuba Błaszczykowski jest bardzo zasłużony, tak, jeśli chodzi właśnie o reprezentację, bardzo dużo dał tej reprezentacji. No teraz ma, może nie ma już takiej, takiej świetnej dyspozycji, jak to było kiedyś, tak, no bo Kuba Błaszczykowski, nie oszukujmy się, bazował gdzieś na prędkości, grając w Bundeslidze. Dziś przez te kontuzje też wiek stracił tą prędkość. No ale e, może być takim e, jakby duchem, taka specjalna jakby rola jego w drużynie i też może wchodzić w tych meczach reprezentacji, dalej pokazuje, dalej szarpie, że ma szansę. No ja myślę, że jeżeli tutaj przestanie Jerzy Brzęczek być selekcjonerem, to pewnie Kuba Błaszczykowski nie będzie dostawał już szansy, bo nowy selekcjoner, który przyjdzie, to zupełnie inaczej będzie podchodził do tego. Aczkolwiek, no, trudno jest tak naprawdę oceniać, tak? Trudno jest oceniać tutaj Kubę Błaszczykowskiego, e, powiedzieć, że nie, już nie powinien być powoływany. Co innego wyjście już, powoływanie do reprezentacji, a co innego wyjście w meczu, tak, w, w podstawowej jedenastce, to są jakby dwie zupełnie inne sprawy, bo rzeczywiście, jeżeli nie jest w formie, no to nie powinien Kuba wyjść w tej pierwszej jedenastce, co nie oznacza, że nie powinien być w reprezentacji. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie.